Taki pomysł, żeby zrobić, po angielsku to się nazywa Low by January, czyli mało wydajemy na jedzenie i wyjadamy to, co mamy, czyli takie moje, tak jak już widzieliście, takie moje wyzwania, wyjadanie lodówki, zamrażarki, zapasów i tak dalej. I stwierdziłam, że to jest w sumie dobry pomysł. No myślę, że całego miesiąca może nie będziemy robić, ale parę dni Wam na pewno pokażę, tydzień, i chciałabym też troszkę sobie ogarnąć lodówkę i ją umyć, bo też już woła o pomstę do nieba. Więc pokażę Wam, co ja tutaj mam. Wyciągnęłam już sobie rzeczy na obiad. I to będzie wyjadanie zapasów. Mamy taką gotową zupę pomidorową z ziołami. Ja ją troszkę przyprawię, może rozwodnię, dodam troszkę bulionu właśnie, może śmietanki i zrobię z tego bardziej taką pomidorówkę właśnie z ryżem. Tutaj mam ugotowany ryż, żeby była taka luźniejsza zupa, a nie krem, bo ja wolę takie rzeczy i mój mąż chyba też. Tutaj mam coś, co dostaję zawsze od mojej teściowej, gdy jedziemy tam w odwiedziny i to jest zupa pecłonkowa. Nie wiem, jeżeli jesteście z tamtych okolic, to pewnie będziecie kojarzyć, jakie to są grzyby, a mianowicie są grzyby zielone, albo członki, albo pecłonki. Zwał jak zwał, zależy od rejonu w Polsce. Także mam tutaj właśnie tą kaszę jaglaną z tymi grzybkami, pietruszką, warzywkami na bulionie, na maśle właśnie coś takiego. Już pół zjadłam wczoraj, dzisiaj sobie dojem to. Jest bardzo dobre. I ja jestem ogólnie grzybowa dziewczyna, więc dlatego właśnie będę ja to wyjadać, a mój mąż nie, bo on niestety nie je. Tutaj mam resztkę leczo, też od mojej teściowej. Ono było zawekowane właśnie, przyprawiłam je sobie, bo oni tak tylko wekują, wiecie, warzywka, nie? Pomidory, papryki, cebulka, cukinia, wiadomo. Do słoika. I część zjedliśmy wczoraj, tutaj mi zostało jeszcze troszkę. I mam tutaj jeszcze resztkę warzyw takich na patelnię, w zasadzie <laughs> głównie kukurydzę i marchewkę, ale to też sobie wymieszam troszkę z ryżem jako do dania. I to będzie część mojego obiadu. Tak, jeszcze myślę, co dla mojego męża mogę wyciągnąć. Może kiełbaski mu smażone albo z airfryera zrobię na drugie danie, ale to Wam jeszcze pewnie pokażę. Nie wiem, czy się odważę Wam teraz lodówkę pokazać. Muszę zajrzeć, <laughs> czy nie jest za brudno. Dobra, trudno. Prawdziwe życie, tak? Także pokażę Wam, jak wygląda moja lodówka i z czym będziemy się tutaj mierzyć podczas tego wyjadania. Troszkę Wam tutaj przelecę od góry do dołu, co my mamy. Jakieś jogurty, skyry, serki wiejskie, jogurty pitne, więcej jogurtów dla syna, jakiś banan, pasztetowa, szynka, tahini. Tutaj jest sałatka, surówka brokułowo-kalafiorowa do kanapek. Tu jest jeszcze twarożek z rzodkiewką i szczypiorkiem. Tu jest sałatka jarzynowa od mojej teściowej. Bardzo dobra, już sobie połowę zjadłam, jeszcze pół pewnie mi zostanie na dzień czy dwa. Almette, właśnie te kiełbaski, o których mówiłam, że wykorzystam do obiadu. Jakieś szyneczki, wege parówki, o, przydatowana mozzarella.
Burrata, żurawina z Ikei, surówki, ogórki kiszone, jakiś camembert tam jest, skyr, resztka mascarpone, łaciaty, serek śmietankowy, takie przekąski z Lidla, mieliśmy to na Sylwestra. Powiem Wam, że ostre to jest i mocno średnie. Myślałam, że to będzie smaczniejsze. Zjedliśmy połowę, no wrzucę to jeszcze do frajera, może dzisiaj albo jutro zjemy. No bo szkoda, żeby się zmarnowało, nie? Tak. Tutaj mam pojemnik z pancake'ami, takie wiecie, amerykańskie naleśniki. Robiłam przepis z Thermomixa. Jeszcze tego nam dużo zostało i sobie zjemy może ze skyrem, z syropem klonowym. Tutaj opakowanie gnioków, imbir marynowany, jakiś sos chiński, który się chyba nie nadaje do jedzenia. Jeszcze pierogi z grzybami od mojej teściowej i kapustą. Mozzarella, kimchi, jakiś ser. Tutaj placuszki z kurczakiem i warzywami dla mojego syna, ale niestety ich nie jem. Jedzenie mojego psa, kompot malinowy albo winogronowy, już nie pamiętam, jajeczka, buraczki, jakieś wege kiełbaski, tam są twaróg, mięso dla kota, żółty ser. No dobra, tutaj to już źle to wygląda, <laughs> ale mam jeszcze sporo warzyw. Dobra, muszę zamknąć lodówkę. Pokażę Wam jeszcze na szybko zamrażarkę, już bez wchodzenia w szczegóły, ale tak, półeczka mojego syna. Różne różności, barszczyk czerwony, truskawki, mrożone jakieś leczo, mięso kota, gotowe pizza mojego męża, jakieś szynki, zupa grochowa. A tutaj są właśnie pulpety z Ikei, to są mięsne mojego męża, to są wege dla mnie, tu jest mrożone awokado. Kupiłam je, wiecie co, z myślą o smoothie, żeby wrzucać sobie do smoothie czy coś takiego, ale jeszcze nic z nim nie zrobiłam, zobaczymy. Szpinak, jakaś szynka domowa dla mojego męża. Tu mam frytki, krewetki męża, wege burgery, wege pasztet. Mięso dla ojejku, tu to jest brudno, wstyd pokazywać, no ale dobra. W każdym razie tak to wygląda. Także taki jest plan, kochani. Zaczynamy. Ach, tu mam jeszcze pesteczki, które miałam na Sylwestra do chrupania, jako wiecie, przekąska, więc sobie będę to kończyła. Tak sobie dojadam trochę słonecznika, trochę dyni, trochę jeszcze tu orzeszki były. Ale tak. A, i mogę Wam polecić fajny krem do rąk, jeżeli macie problemy z pękającymi dłońmi jak ja, bo ja dosłownie 100 razy dziennie myję ręce z racji tego, że no wiecie, zajmuję się synkiem, więc mam psa i kota, <laughs> więc ciągle te ręce muszę myć. I ten krem jest bardzo tłusty, ma dosyć intensywny zapach, ładny zapach, ale mocny, ale mega tłusty, ale dobrze nawilża. Naprawdę, jak sobie na noc posmaruję, to rano są takie fajnie nawilżone. Wiadomo, że po jednym razie to nie ma szału, ale jeżeli będziecie stosować regularnie, to naprawdę spoko, polecajka. Jeszcze Wam pokażę tutaj resztkę warzyw i owoców. Tu mam trochę pomidorków, banany, dwa mango. Tu mam jeszcze jakieś takie owocki. Tu jeszcze jest pomelo. No, także będziemy walczyć z tymi rzeczami. No i może szybki Szybkie spojrzenie na <laughs> szufladę wstydu. Oj, o, dobra, teraz widać. No muszę tu poukładać, w ogóle może zrobię jakiś filmik organizacyjny z Wami, bo no tutaj jest ciekawie. No i jeszcze takie rzeczy mam tutaj. Też jest bałagan, burdel i w ogóle także sporo tych zapasów jest. Zaplanuję sobie jakoś może menu i spróbujemy się pozbyć, a mianowicie wyjeść trochę tych rzeczy. Także zapraszam Was na ten filmik i kolejne, które będą. Zostańcie ze mną. Wiem, że teraz w styczniu jakoś mniej tych filmików na YouTubie się pojawia u różnych twórców i po świętach chyba wszyscy robią sobie przerwę po vlogmasach. Ja vlogmasów nie robiłam, ale teraz wracam do Was z nową motywacją, siłą, energią. Także fajnie, że jesteście tutaj. No i już tak w międzyczasie możecie kliknąć łapkę w górę, subskrypcję, żebyście zostali ze mną na dłużej i dajcie znać, czy Wy macie jakieś postanowienia, bo ja w sumie postanowień nie mam. Znaczy wiadomo, zdrowiej jeść, mniej wydawać, oszczędzać. Też chcę nagrać Wam filmik taki finansowy z planami na ten rok, ale to już później, później. Ale też będzie, więc wyczekujcie. No, także chyba tyle w tym wejściu i widzimy się za chwilkę już z jedzonkiem. Część wyjadania, co prawda nie ma jedzenia, ale mojego synka. Naszykowałam mu tutaj świeże mango pokrojone, placuszki bananowe ze śniadania i jogurcik. I muszę już iść, bo właśnie się obudził. Świetle, ale tak wygląda moja kasza już po podgrzaniu. Nie wygląda, ale jest pyszna.
Miałam jeszcze kawałek kalafiora, więc stwierdziłam, że zrobię taką zupę krem z przepisu z Thermomixa. No niestety okazało się, że szału nie ma. Na szczęście zrobiłam z połowy porcji, ale że tak powiem tyłka nie urwę, a raczej jej na pewno nie powtórzę. Z racji tego, że kalafiorowa wyszła mega słaba, stwierdziłam, że zrobię zupę, którą robiłam już wiele razy, zawsze wychodzi, tylko tym razem podmienię jedną rzecz, a mianowicie zrobiłam pomidorową z soczewicą i zazwyczaj robię ją z ryżem, ale tym razem zrobiłam z kaszą jaglaną, żeby była jeszcze zdrowsza, z pomidorków właśnie domowych, robionych, wykowanych przez moich rodziców. Także słodziutkie, pyszniutkie. No i tu się nie zawiodłam, wyszła pycha. I tu chyba skończymy ten odcinek. Już niedługo pojawi się kolejny z gotowaniem i jedzeniem, także do zobaczenia.